O, idziemy. Tak. Drzemło mi się jeszcze chwilę. Wychodzę teraz, patrzę, 19% baterii. Mało. Za mało. Może nie wystarczyć, ale może wystarczy. Także to będzie raczej szybki przelot. Była pani listonoszka, przyniosła list. A ja czekam na dostawę. Chodź. No ściągaj się w dół pasek w końcu. 10:36. Co zieje z ciebie cała parafia? Wcale się nie dziwię. Nie wiem, co oni mają z tym przychodzeniem pod krzyż. Jak ona ogarnia to, że ja mam przyjść pod krzyż, dzwoni? Nie. Przychodzi do mnie i mówi, żebym przyszedł pod krzyż? Nie. To ja nie wiem. Pisać też nie piszę. Skąd ja mam wiedzieć, że mam przyjść pod krzyż, jak ona się w ogóle ze mną nie komunikuje? Tak na chłopski rozum, nie? Nie wymagam jakiejś wyższej inteligencji, kurwa. Ja tylko o takich prostych rzeczach mówię. Już? Chodź, bo komary rypią. I mało baterii mam.
Takie naprawdę proste, błahe rzeczy, mówię właśnie. Takie logiczne ciągi zdarzeń, nie? Dzwonisz do kogoś, mówisz chodź pod krzyż, bo nie wiem, boję się kurwa wysokich zbóż, żeby mi coś z nich nie wyskoczyło. Dobra, pisz SMS-a. Nie wiem, przychodzisz i mówisz chodź pod krzyż, bo tam ktoś jest i ma wysoko zbożofobię. Mówię, da się to załatwić, nie? Ale nie wiem, co ona telepatycznie i ja mam wyjść pod krzyż, czy co? Bo no nie wiem. Jestem ciekawy, jak ona to sobie wyobraża, bo dla mnie to jest takie naprawdę ciekawe zjawisko, no. Ja rozumiem, że ona nie czuje śmierdzącej piwem beczki pod swoim domem, a czuje u mnie ze 100 metrów alkohol. Nie wnikam, kurwa. Naprawdę. Ale ja, ten zwykły, prosty człowiek, nie mam takich, kurwa, wyostrzonych szóstych zmysłów i nie podjeżdżą mi nawet, gdyby miał ich wykorzystywać na ludności cywilnej, tym bardziej się przyznawać, bo zaraz by mnie widłami rzucały, że diabeł i tak już prawie, że to robią. Także no to jest naprawdę ciężkie. O, dziurawiec. Znalazłem jeden. Chodź. A czasami nad płaczuch od za krzyż, już nie pod krzyż, tylko za krzyż. No i człowieku, bądź tu mądry i rozumiesz.
O. O kurwa, dobra. Zaraz przyjdziemy, bo nie mam baterii. Matula chciała, żeby dziurawca narwać, a widzę i tutaj coś rośnie. I tutaj troszkę. Tylko naładuję chwilę baterii albo zostawię pod ładowarką w ogóle i przyjdę narwać. O i tu, i tu, i tu, i tu, i tu. Chodź, świnio. Chodź. Freja. O. No tutaj jest więcej. Ciekawe, czy tutaj trzeba kwiatki, czy trzeba jej czegokolwiek. Znowu dwójka. Projekt, jak będziesz robić, to na pewno z brakiem baterii. No i tak właśnie. Zastanawiam się, jak mam z nimi, wiecie, to rozegrać, nie? No bo dziwne. To widać, że nikt nie przychodzi. Nawet słychać, że nikt nie przychodzi. Nie wiem, naprawdę. Wczoraj jak byli ci agenci Świadków Jehowych, widziałem, że ktoś tam wyglądał zza żywopłotu, z tamtej strony żywopłotu. Ale nikt nie mówił o żadnym wychodzeniu pod krzyż. Tylko że oni chcą mnie cierpliwości uczyć, rozumiesz? Ja i tak jestem wystarczająco cierpliwy, że na tyle, co oni tu przychodzą i tak dalej, to ja ich jeszcze nie pogoniłem. Niegrzecznie tylko. Za każdym razem ich witam miło, ciepło i rozmawiam z nimi. No. Moja cierpliwość jest iście boska. Ale nawet i on w końcu zrobił potop. Ha, ha, ha.
No i co tu więcej można powiedzieć? Że muszę tam te dwa drzewa wsadzić i dalej nie wiem gdzie. Chodź. A może tutaj wsadzę tak jedno, drugie? Dobra, chodź. Także ten. Odpinamy cię. O, ciach. Oj, czekaj, czekaj, czekaj. See ya.